Poznaliśmy zaskakujące sondażowe wyniki wyborów prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego. Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki idą łeb w łeb, uzyskując odpowiednio pięćdziesiąt i trzy dziesiąte procent i czterdzieści dziewięć i siedem dziesiątych procent głosów. Różnica mieści się w granicy błędu statystycznego, co zapowiada emocjonujący finał. Oficjalne wyniki poznamy jutro. Posłuchaj najnowszych analiz i komentarzy. Polska scena polityczna ponownie stała się areną emocjonujących wydarzeń. A sondażowe wyniki z niedawnych wyborów przyciągnęły uwagę całego kraju. Mają one potencjał, aby zdeterminować skład przyszłego rządu, a liczby, które ujrzeliśmy, nie tylko szokują, ale również dzielą opinię publiczną, pozostawiając społeczeństwo z poczuciem, że nieuchronnie nadchodzi nowa era politycznych przeobrażeń. Niedawno Polacy dowiedzieli się o wstępnych sondażowych wynikach wyborów prezydenckich zaplanowanych na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, które sugerują wyjątkowo zaciętą rywalizację między kandydatami. Zgodnie z ankietami Exit Poll przeprowadzonymi przez renomowaną pracownię Ipsos na zamówienie trzech głównych stacji telewizyjnych, Rafał Trzaskowski zdobył poparcie wynoszące pięćdziesiąt i trzy dziesiąte procent. Jego główny przeciwnik, Karol Nawrocki, również nie pozostaje daleko w tyle, zdobywając czterdzieści dziewięć i siedem dziesiątych procent głosów. Taka znikoma różnica między wynikami obu kandydatów skłania do myślenia o sytuacji, gdzie margines błędu statystycznego odgrywa kluczową rolę, co z kolei prowadzi do niepewności dotyczącej ostatecznego rozstrzygnięcia, tak długo jak długo Państwowa Komisja Wyborcza nie przedstawi oficjalnych danych. Na tę chwilę znane są jedynie wyniki sondażowe, które pokazują, że Trzaskowski otrzymał pięćdziesiąt i trzy dziesiąte procent głosów, wyprzedzając Nawrockiego zaledwie o niewielki ułamek procenta. Karol Nawrocki uzyskał wynik na poziomie czterdziestu dziewięciu i siedmiu dziesiątych procent. Biorąc pod uwagę, że różnica mieści się w granicach błędu statystycznego, końcowy rezultat tych wyborów pozostaje niepewny. Fascynująca sytuacja sprawia, że wszyscy czekają w napięciu na ogłoszenie ostatecznych wyników przez Państwową Komisję Wyborczą. W tej sytuacji eksperci i komentatorzy polityczni zwracają uwagę, że wynik końcowy może być jeszcze zależny od głosów oddanych za granicą oraz tych przesyłanych korespondencyjnie, które z reguły docierają z pewnym opóźnieniem. Oczekuje się, że Państwowa Komisja Wyborcza ogłosi oficjalne wyniki już jutro. Oznacza to, że polityczne napięcie towarzyszące tym wydarzeniom jeszcze przez pewien czas będzie unosić się w powietrzu, trzymając społeczeństwo w niepewności i wyczekiwaniu na ostateczne rozwiązanie. Wieniawa, Rosati, Rozenek. Te znane osobistości, której twarze i nazwiska są szeroko rozpoznawalne w całej Polsce, postanowiły zabrać głos i oddać swoje głosy w wyborach, będąc poza granicami kraju.
Ich decyzja o uczestnictwie w tym ważnym akcie obywatelskim, mimo przebywania poza Polską, nie tylko pokazuje ich zaangażowanie w sprawy społeczne, ale również stanowi inspirację dla wielu osób. W dzisiejszych czasach możliwość głosowania z odległych zakątków świata to nieodzowny element nowoczesnej demokracji, który jednoczy Polaków rozsianych po całym świecie w jednym dniu wyborczym. Dzięki takim przykładom jak te zaprezentowane przez wymienione gwiazdy, obserwujemy wzrost świadomości wartości oddanego głosu niezależnie od miejsca pobytu. Gwiazdy te mogą przyczynić się do podniesienia frekwencji wyborczej zarówno w Polsce, jak i wśród obywateli przebywających na emigracji, pokazując, że każdy głos ma znaczenie i przyczynia się do kształtowania przyszłości kraju. Inspirują do tego, aby działać i brać czynny udział w decydowaniu o kierunku rozwoju Polski, niezależnie od codziennych miejsc przebywania.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.